Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Fikusek, a dzisiaj chciałem wam przedstawić materiał z kluczów, ponieważ jest nowy, w sumie nawet nie wiem, jak to nazwać, czy sezon, czy co, nie jestem do końca pewien, ale muszę wam powiedzieć jedno. Zapraszam do poprzedniego materiału, a teraz chciałem wam przedstawić właśnie te klucze. Dziękuję w ogóle Spocony Maciuś dwadzieścia dwa za to, że mi pokazałeś w ogóle, jak te klucze znaleźć. Okej, tutaj mamy, widzę bramy, ale fioletowy tutaj. Okej, chyba w wodzie. Tak, no dobra. Pyk. Czy on tutaj się pojawił? Nie. Hmm. A gdzie ten Maciek uciekł? Będziemy bardziej musieli go znaleźć. Czekajcie. Widzę go nick? Sposób Maciek tu. A, no dobra. Tutaj jest kluczyk. Dobra, dobra. Fioletowy, pyk. No to mamy fioletowy kluczyk. Tutaj się on znajduje. Dobra, więc dziękuję. Sorki, że głosów może za bardzo nie ma, ale to dlatego, że trochę prawa autorskie wchodzą i w ogóle. No i ten świat V I P również wam pokażę, ale to będzie jutro. I jutro również będę chciał z rana pokazać wam materiał inny. Okej, kolega się pyta, czy dostanie <laughs> uśmiech za pomoc. Mogę dać już teraz nawet. <clears throat> Dobra, a teraz wędrujmy. Aha, pało. O ty dziadu jeden. Spocony. Idź się umyj. Ty, drogi widzu, oczywiście zostaw subskrypcję na kanale, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. A teraz co? Lecimy. Więc okej. <clears throat> Okay. Żeby żółty kluczyk, to trzeba tutaj. Okej. Okay. Nie wiem w sumie, czy ten sezon kiedykolwiek był. Raczej tak, bo twórcy nie robią nic nowego, więc bądźmy sobie szczerzy, ale... O kurczę. Nie wiem, jak ja tutaj... A, na łańcuch. Dobra, dobra, dobra. <laughs> Już, już, już czaję bazę. Czekajcie. Pyk i na tym łańcuch. No nie. Nie mamy żółty kluczyk. Essa. Dobra, żeby nie być niemiły, no to napiszmy i idźmy dalej, ponieważ kolejny klucz pojawi się tutaj, czyli w wulkanie, czyli praktycznie yy, obok. <laughs> Dobra, nie wnikam. <clears throat> Żeby odzyskać kolejny kluczyk, będzie trzeba sobie wejść tutaj. Najlepiej sobie wtedy wskoczyć tutaj i w sumie kluczyk jest pod nami, ponieważ hop, hop i jesteśmy. Więc tak to właśnie wygląda. Tutaj możemy wtedy wejść, wyskakujemy i musimy wtedy cofnąć się w miejsce, gdzie byliśmy wcześniej, czyli po prostu tutaj i tam będą te bramy, co nie? Więc chyba nie jest to jakieś mega ciężkie. Chyba że jeszcze jest jakiś kluczyk, ale wydawało mi się, że tam były trzy bramy tylko pokazane, więc biegnijmy jeszcze raz tutaj. Żółty, czerwony, różowy i mamy tajemnicę, więc nie była ona w ogóle ciężka i nie wiem, no, dosyć prosto. <laughs> W sensie, no wiadomo, ktoś mi pokazywał te klucze, ale bądźmy sobie szczerzy, nie były to jakieś mega ekstremalnie ciężkie <clears throat> miejscówki.
I takim w sumie akcentem, jak znaleźć klucze, się z wami żegnam. Ogólnie, tak jak mówię, zapraszam na poprzednie również materiały. Ogólnie również jutro będzie nowa gierka na kanale, ale jeszcze nie będę wam mówić co dokładnie. Lecz zaraz idę właśnie zmontować tu ten materiał, co teraz widzicie. I w sumie co? Będę nagrywał tamtą nową giereczkę, więc to by było na tyle. Trzymajcie się, do jutra, pa!